Witam na kanale Agata B. od Kuchni. Dzisiaj przygotujemy czekoladę świąteczną z dodatkami. Składniki: cztery czekolady, czterysta gramów, jedna czekolada gorzka, dwie czekolady mleczne, jedna czekolada biała. Dodatki według uznania. Przygotowałam ciasteczka, precelki, ozdoby świąteczne, mikołajki, dzwoneczki i oczywiście kolorowa posypka. Włączę piekarnik, żeby nagrzał się do temperatury pięćdziesięciu stopni. Przygotowałam blachę z piekarnika, wyłożyłam papierem do pieczenia. Przełożymy czekoladę. Piekarnik nagrzał się, wkładamy. Środkowy ruszt, góra, dół, pięćdziesiąt stopni. Czekolady rozgrzewamy przez dwadzieścia minut. Sprawdzamy każdą, czy jest odpowiednio miękka. Wyciągamy. Teraz patyczkiem do szaszłyków delikatnie mieszamy czekolady, robimy esy floresy i dekorujemy. Wkładamy na piętnaście dwadzieścia minut do lodówki, żeby całość zastygła. No to co? Kroimy. Tym razem nie próbujemy. Czekoladę można ładnie zapakować i wręczyć komuś jako dodatek do prezentu. A przy tej okazji chciałabym życzyć Państwu zdrowych, szczęśliwych świąt spędzonych w gronie rodzinnym, przyjaciół, jak również szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia przy następnych filmikach.